Siemano. Patrzę tak, słuchajcie, przyglądam się, o. Czy jestem w tym rybim oku. Ale chyba nie jestem, słuchajcie. E, już wiem, o co chodzi z tym rybim okiem, ale nie umiem jeszcze tego, e, nie wiem, ja coś pewnie przez przypadek włączam i dlatego to mi się czasami jest to rybie oko, czasami nie jest. Muszę zwracać na to uwagę. Słuchajcie, jest piątek, dokładnie w pół do piętnastej. Czekam na Łukaszka z pracy, wraca. I wraca też yy, Olga ze szkoły. I co? I wsiadamy w zestawik i lecimy, słuchajcie, do uroczyska yy, na cały weekend, na Halloween. Na dobrą zabawę. Cukierki kupione. Zaraz wam pokażę tylko. Kurna, tak się zastałam, powiem wam, bo wam robiłam film w ponie- na poniedziałek i się trochę zastałam. Taka już stara jestem, że... O Matko Boska. Także słuchajcie. Ale jest w ogóle ciepełko. Cały weekend ma być cieplutki. W ogóle piękna jesień w tym roku, także oby tak dłużej. Nawet ze względu na te rachunki za ten gazy, te węgle i te wszystkie inne dziady, które są potrzebne do życia. Także czekam za, na resztę załogi. Justynka dojeżdża do nas też po pracy, ale e, zabiera e, córcię ze sobą, więc e, śpią w pokoju hotelowym, bo tam można wynająć na uroczysku. Słuchajcie. Więc będą tam spały, a my przyczepką lecimy. Zobaczcie, cukierki zakupione na Halloween dla dzieciaków, bo cukierek albo psikus. Kurna, tak patrzę, powiem wam, że taka jestem obolała przez ten bark. Kalika ze mnie straszna. Nie mam. O Jezu, jeszcze bym sobie tutaj nogę złamała. Także czekam na Łukaszka, wsiadamy w pojazdy i lecimy. Także odzywam się do, do was później. Z drogi już się do was odzywam. Siemano, ja już w aucie, w nastroju halloweenowym. <laughs> Czekam. Czekam na dalszą część rodziny, czyli Łukania i Olgę. Olga się już pakuje, Łukaszek spakowany, więc zaraz się, zaraz y, ruszamy. Już bardzo dużo załóg jest na miejscu, więc my też wyjeżdżamy. Chociaż jeszcze z Warszawy się nie przebili w tych korkach, bo piątek dzisiaj. Strasznie powiem wam, że się poci ta maska. Ale to nie jest dla mnie, tylko dla Łukania. Piątek trzynastego. Ja mam inne przebranie. Ja wam pokażę, jakie ja mam. Też was przywitam, tylko w kieszeni sobie część przebrania schowałam. Poczekajcie, zamknijcie oczy. Zamknijcie oczy. Pokażę wam coś. <laughs> O, a, a, a. Jestem wampirem. Oczywiście Przebranie mam, stylizację mam, malowidła mam, żeby się umalować, także wszystko wam potem pokażemy. I powiem wam, że dzisiaj to mnie tak nawala ten bark, że aż tabletki przeciwbólowe brałam. Byłam teraz drugi raz na, na tej fizjoterapii, słuchajcie. I powiedział mi, że będzie już mnie teraz bardziej bolało, bo mi to wszystko rusza. Gniecie, mie, masuje, rozciąga. No normalnie czuję się jak kalika. Chociaż i tak nie jest źle, bo mam rodzinę, która mi pomaga. Bo właśnie ostatnio do niego mówię, że mówię, nawet se stanika sama nie mogę założyć. Ja mówię, to dobrze, że mam kogoś, kto mi pomoże. A on mówi, no a jak są tacy ludzie, co nie mają nikogo? No właśnie, taka konsternacja mnie złapała, że i tak nie ma i nie jest źle, bo dużo, dużo więcej ludzi ma dużo gorzej niż, niż na przykład ja w tej chwili. Więc nie narzekam. Tabletki dzisiaj wzięłam, bo naprawdę mnie boli, więc chyba coś tam się dzieje. Powiedział mi pan, że bardzo długa rehabilitacja mnie czeka, bo ogólnie to jest takie schorzenie na dłuższą czas rehabilitacji, bo to mam ten zmrożony bark. Jesteśmy, jestem w tej fazie zamrożenia. Unieruchomiony mam bark. Nie mogę podnieść do góry. Słuchajcie, nawet się nie mogę złapać pod boki. Lewą ręką za bok, za prawą się złapię, a, za, a lewą się nie złapię. Ale, ale, ale już jak jest diagnoza, już jak są ćwiczenia, to już będzie lepiej. Także czekam, nie wiem, oni jeszcze nie idą. Ja nie wiem, ile się można pakować. No dobra, słuchajcie, no to do, do później, do drogi. No słuchajcie, u nas jest pół do osiemnastej, jeszcze z Radomia nie wyjechać. Łukaszek już setną osobę odwiedza i sprawy załatwia. <laughs> Nie wiem, kiedy wyjedziemy, wszyscy dzwonią. Już z Gdańska nawet tam ludzie dojechali, a my jeszcze nie. A mamy bliziutko do uroczyska. Ile mamy kilometrów? Ze sto, nie?
Chyba nawet nie.
Chyba nawet nie mamy sto. No w każdym razie jeszcze jest jakiś wypadek pod Szydłowcem, więc będziemy musieli ominąć. My jak już dojedziemy, to będzie ciemnite, ciemnica, więc pewnie nic już nie będziemy dzisiaj...
Ma jaka B M.
Co?
B M S stara.
Jaka B M-eczka, no. Stara. Yy, pewnie już dzisiaj nic nie będziemy nagrywać. Zobaczymy, jak nam po... Yy, tu się może nawróci. No musimy nawrócić. A tam się, a ta, te samochody tam jadą.
No to Kielecka chyba jest, czy nie?
No nie wiem, co to za ulica jest. Dobra, w razie czego to się będziemy odzywać, a jak nie, to dopiero jutro. Także zobaczymy, czy nam światło pozwoli na to.
A po co to przyciszać?
Przywitaj się, bo się nie witałeś. Dzisiaj jeszcze.
Cześć. Cześć.
Cześć.
Cześć, witam was bardzo serdecznie.
Cześć.
No. Ciemno, nic nie, nie będziemy jednak nagrywać, bo ciemno jest, słuchajcie. Już się robi bardzo ciemno. Yy, dziękuję wam, słuchajcie, za podpowiedzi, jeżeli chodzi o, tą, yy, o to oko w kamerze. A to już chyba wam dzisiaj dziękowałam.
Ale i co zrobiłaś z tym okiem?
No, muszę w menu wejść. Yy, I tam jest wyłączenie tego oka, ale to muszę, to muszę się tym pobawić, bo ja to jestem lewa, jeżeli chodzi o technikę, to ja umiem włączyć i wyłączyć kamerę i komputer również. Ja jestem z tych, z daty, z, tych, z tej starej daty kam, tej maszyny do pisania, także ten, albo dzieci swoje poproszę, bo one bardziej ogarnięte, albo Łukania, ale Łukania ostatnio czasu nie ma. Zobaczcie tam jaki piękny księżyc. W ogóle jaki połowa, jak w ogóle pięknie to wygląda, nie?
Mhm.
Mm.
Ro, rogal.
Także rogal, no. Także na pewno, na pewno, słuchajcie, nie będziemy się już dzisiaj słyszeć, więc y, y, będę się z wami witała jutro rano. Olgutka usnęła, bo jest po szkole. Założyła słuchawki, żeby nie słuchać moje, żeby nie słuch- słyszeć mojego dukania, no. A tu co jest po tej stronie tyle tych, tych... A, to już wiem. Gdzie wygląda, to normalnie wyglądało to jak lotnisko. No dobra, czyli co? Do jutra. Boże, jaki zakręt. Łukaszek. Nie zauważyłeś zakrętu?
Zauważyłem wszystko.
No właśnie do Szydłowca dojeżdżamy. Wjeżdżamy w Szydłowiec. I za Szydłowcem. Nie możemy jechać tą, bo jest ten wypadek. Dobra, słuchajcie, ja się żegnam dzisiaj z wami i do jutra. Dobrej nocy, słuchajcie, dla was. Zobaczcie, jaka ciemnica jest. O, to dwieście metrów mamy do skrętu.
Skręć w lewo.
O, mamy uroczysko. Tylko tego drugiej strony, bo zawsze z tamtej chyba jedziemy. Nie, czy nie? Tak mi się wydaje. Z tamtej.
No, raz byliśmy z tej, raz z tej.
Tak, jak nas nawigacja prowadzi. Zobaczcie tam w oddali, ile już światełek.
Za
Widzicie? Wszystko już na kempingu stoi, ale jeszcze nie wszyscy dojechali. Także jeszcze na niektórych czekamy.
Kieruj się na zachód.
A kto nie dojechał?
Nie, zobaczcie jakie zaskoczenie. Wszyscy są przebrani. Madzia jaka jest piękna. Zobacz jaka jest ładna. No ja to się idę przebrać, kurna. A to jest Edytka, bo poznajemy po butach.
A ty się nie przebrałaś?
No nie! Blancia, cześć, kochanie. Cześć. Kurna, wszyscy są przebrani, nie wiadomo kto jest kim. Cześć, Michałek.
Witam.
Hej.
Witam.
Kurna, wszyscy poprzebierani. Yy, ja.
Cześć.
Nie. Kto jest kim? <laughs> Cześć, Alan.
Chodź, musimy znaleźć nasz pokój.
Cześć.
Cześć.
A tu?
Ej, dziewczyny, weźcie stańcie sobie.
Kto to jest?
Oliwia.
Nie poznałam go, Matko Boska.
Dzieci, idźcie. Ty, ale super wyglądają.
No. Rewelacja, poprzebierani wszyscy są.
Chodźcie.
Marta zarobiła.
Czekajcie, bo kapelusz mnie zasłania!
No.
Alan, chodźcie tu.
Ten. A gdzie Sylwia jest?
Przebiera się.
Ale i Pawełek jeszcze. Ty idziemy. O, Pawełek! Jeszcze Pawełek.
Paweł!
<laughs> Pawełek do zdjęcia!
Chodź do Paweł, chodź!
Cześć, cześć, wilkołaku.
Poczekaj, bo mi się piszczele przekręciły! Piszczele mi się...
Dobra, idziemy się przebierać chyba, nie?
A to
Łukaszek się ustawił. Zobaczcie, jaki plac.
A, bo ja tą zakonnicą mam być.
No. Słuchajcie, chyba jednak będziemy nagrywać. Właśnie cukierki rozdaję i będziemy to wszystko rozkładać. Sprawdzamy.
Idealnie.
Idealnie. Podpory tylko, kochanie, wyciągnij. I oczywiście, słuchajcie, bateria mi siadła, ale już sobie wymieniłam. Po prostu yy, maluję się teraz. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Olga jest przebrana za lemura. Zdechłego. <laughs> Wchodzicie? Chodźcie, chodźcie.
Ja cię, ale super!
<laughs> Dobra, maluję się, słuchajcie. Maluję się dalej. Justynka jest zakonnicą, wygląda jak Whoopi Goldberg.
No na, na bielactwo chora.
Nie, ta wiesz co, ta śpiewająca zakonnica. No. A ja jestem wampirem, słuchajcie.
A Ada?
Chodź, przebieramy się, dawaj, maluję cię.
To mam już to założyć na, na, na łeb?
Tak, zakładaj to i cię umaluję, no, żebyś włosy schowała.
A pamiętasz jak to?
Yy, to musi być do przodu. Tak, tak, tak.
Nie, chyba.
To musi być o tu, no.
A, dobra.
No dobra.
Szkoda fryzury.
Myłaś głowę?
Myłam właśnie. A co? Dobrze czy źle?
Nie, dobrze, dobrze.
Tak?
No. <laughs> Tylko włosy zakryj. <laughs> Dobra, maluję cię.
Amen, amen.
Pokaż zakonnicę. <laughs> Jaka, jaka
Ty? Ale tu, tutaj to w ogóle inaczej niż ty mówisz.
Ja! Siostra! Daj trochę krwi, idę po zęby.
Ale wyrobiłeś się z
Tak mówię. Siostra, mogę cię ugryźć?
Jej! Nie bardzo! Giń! Poczwaro!
Dwa żarty. Daj, nagramy dzieci.
Na YouTube'a?
Na YouTube'a! Cicho, żarło cukierek!
Pozdrawiam rodziców i wujka.
Olga mów żart.
Nie, to oni.
Ja też rodziców. Pozdrawiam wszystkich! Pozdrawiam wszystkich widzów!
Wszyscy! Wszystkich pozdrówcie!
Pozdrawiamy! Pozdrawiamy wszystkich!
Dzieciaki są fajne!
Ja nie muszę, bo ja raz, ja, dwa razy byłam na nagraniu.
Cukierki dajcie im! Tak.
Olga, cukierek.
Żart to powiedzieć, a nie.
Cukierki, dawaj córcia, cukierki, dawaj, dawaj.
Jak się nazywa ósma żona kucharza?
Eee, siódma, e, poczekaj, znałam to, znałam to.
Ósma żona.
Ósma żona, tak, znałam to, znałam to. Dawaj cukierki dzieciom.
Zaśmiała się pani.
Cukierki, bo psikus.
Żart poproszę.
Ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam.
Mama psuje zabawę.
Mam jednego.
Żart!
O.
Jak ja ludzi prankuję. Niby nie mama, mam następne.
No.
Tylko wywrotką nie przyjedźcie.
Ja mam dwie czapki.
Które chcesz?
Wszystkie. Nie zielony.
Nie, jeden kolor. Może.
Ja mogę wziąć żółtego. Eee, to, to, to żółty!
Nie zielony! A co za skam?
No bo...
Ej, to ja dostałeś przecież przed sekundą.
Ja dwa!
Rzuciłam ci dosłownie.
Ja dwa dostałem!
Tobie też!
Dawaj, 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 dawaj.
Ja dwa dostałem! Co jeszcze?
Dajżeż dwa jeszcze, no. Aaaa, Łukaszek, boisz się mnie? Aaaa. Nie, ty jesteś piątek trzynastego, uważaj. Bo dzisiaj nie jest piątek trzynastego.
Yy, słuchaj.
Buzi daj. Kocham cię.
Trudno, co zrobisz?
Wyniki konkursu! Nie, wyniki konkursu teraz będą. Słuchajcie, ogłaszamy wyniki na najfajniejszą parę w przebraniu. Od tyłu czy od przodu? Od tyłu. Od tyłu, od tyłu to jest tak. Nasz kamp. Zapraszamy, zapraszamy po nagrodę. Wyróżnienia. Proszę bardzo. Flaszeczka dla was. Tak, super.
A teraz tak, albo pokazujecie dowód i udowadniacie nam, że jesteście małżeństwem, albo dajecie sobie takiego, wiecie, soczystego buziaka.
O, z jęzorem, z jęzorem.
Z języczkiem oczywiście. Nie no, są, dobra, okej.
Brawo, brawo.
Poszło.
Tak. Słuchajcie, następna para od tyłu to jest para gender, czyli zakonnica z jakąś Franciszką, nie wiemy kim ona jest. Za, zakonnica. Brawo!
Zapraszamy tutaj na środek.
Zapraszamy!
Albo bierzecie dziewczyny dowód, albo... <clears throat> Tutaj.
Całujecie się czy nie?
Albo...
No dobrze, może być.
Dobra.
Brawa dla was, dziewczyny. A jutro, nie, w niedzielę do kościółka, nie?
Tak, tak. Daj. Następna para, pielęgniarka z Bachorem i kurna z tym, z Krugerem. Gdzie? Brawo! Brawo! Brawo!
Przez maskę to się nie liczy.
Tak. Proszę bardzo. No i pierwsze miejsce wygrywa wampir. Nie wiem, chyba ze swoją lafiryndą, nie wiem kto to jest. W każdym razie Herudzińscy! Brawo! Brawo dla zwycięskiej pary! No i spotykamy się za tydzień.
Ale oczywiście gratulujemy wszystkim i dla wszystkich należą się ogromne brawa.
Tak. Wszyscy byli piękni.
Wszyscy byli piękni, ale nagród było niestety tylko cztery.
No niestety. Co?